Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na maj dla wszystkich osób spod znaku Panny. Zobaczmy, co do Was nadchodzi. Zobaczmy energię główną. Karta siły. Co odchodzi do przeszłości, co się kończy dla Was w maju? As kielichów. Co nowego do Was nadchodzi? As denarów. Jaka jest dla Was rada na ten czas? Karta gwiazdy. I z jaką energią kończycie czas maja? Cztery kielichy. Zobaczmy, co w tle. Trzy miecze. W tym miesiącu może wracać do Was jakiś problem z przeszłości, jakaś sprawa z przeszłości, związek z przeszłości, e, relacja, która była dla Was trudna, ciężka, ktoś może się do Was odezwać, albo właśnie jakiś projekt, zadanie, które odłożyliście na bok, w które nie chcieliście się zaangażować, e, może do Was powracać. Nie będzie to sprawa główna, którą będziecie się zajmować, ale może to w jakiś sposób na Was wpływać. Właśnie kontakt z taką osobą, wiadomość o jakiejś osobie, rozmowa z kimś może Wam przypomnieć o jakiejś kwestii, o której już wydawałoby się, że zapomnieliście, a może to do Was wrócić i może trochę zawracać Wam głowę w tym miesiącu. Tak więc jakaś kwestia z przeszłości może być dla Was wyzwaniem w tym miesiącu. Natomiast energią główną jest siła. Karta mocy, karta siły mówi o tym, że cały ten miesiąc będzie dla Was naprawdę pełen energii, bez względu na to, jakie wyzwania stoją przed Wami, bez względu na to, czego się podjęliście, jakie problemy możecie mieć, jakie sytuacje trudniejsze, które są dla Was wyzwaniem, mogą pojawić się na Waszej drodze. Poczujecie, że macie w sobie właśnie ten, tą moc, że macie w sobie siłę, że jesteście w stanie pokonać wszelkie przeciwności, wszelkie przeszkody, które mogą pojawić się na Waszej ścieżce. To jest takie poczucie, że mm, warto uwierzyć w siebie, że macie wystarczająco dużo energii, wystarczająco dużo, dużo siły, dużo wiedzy, doświadczenia do tego, żeby pójść do przodu. Jeżeli chcecie coś osiągnąć, jeżeli coś sobie postanowiliście, to pamiętajcie o tym, że macie w sobie wystarczająco dużo zasobów wszelkich, żeby temu podołać, żeby to zrobić, żeby mm, pokonać nawet tą największą bestię, która może pojawić się na waszej drodze. I jeżeli obawiacie się, że to właśnie w tym miesiącu Taka bestia może wyjść na Waszą drogę i może zacząć Was straszyć. Ta karta mówi o tym, że dacie sobie z tym radę, macie wystarczająco dużo wszystkiego, co jest potrzebne do tego, żeby pokonać tego potwora i tą bestię, która może pojawić się u Was w maju. Do przeszłości odchodzi As kielichów i jest to jakaś bardzo ciekawa propozycja albo bardzo dobre, bardzo pozytywne wydarzenie, które pojawiło się na przełomie kwietnia i maja. Ta energia powoli już będzie się cofać. Zaangażowaliście się w coś, pojawiło się coś nowego, coś ciekawego. To mogła być nowa znajomość, bardzo ciekawe spotkanie, bardzo ciekawa sytuacja, która była dla Was naprawdę bardzo przyjemna. Jest to wiadomość, której się zupełnie nie spodziewaliście, która była lepsza niż mogliście to sobie wyobrazić. Ktoś właśnie mógł do Was wysłać jakąś wiadomość, ktoś mógł się z Wami skontaktować, jakaś rozmowa, jakaś znajomość okazała się dużo bardziej przyjemna, dużo bardziej um, po- pozytywna niż wydawało Wam się, że może się stać. To też są właśnie jakieś bardzo ciekawe, dobre propozycje, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli jest to kwestia, która Was interesuje, to tutaj właśnie na przełomie kwietnia i maja pojawiały się bardzo ciekawe sytuacje, bardzo ciekawe propozycje i ta bardzo pozytywna energia, to poczucie, że jesteście na właściwej drodze, poczucie, że wydarzyło się coś niesamowicie pozytywnego i szczególnie jeżeli chodzi o Waszą reakcję emocjonalną wobec tego, tutaj możecie spodziewać się zmiany, dlatego że ten aspekt emocjonalny już się kończy, ale przechodzicie również w energię asa, tylko tym, tym razem kielichów. As kielichów mówi o tym, że mm, będziecie się bardziej skupiać na kwestii realizacji tego projektu. Tutaj na przełomie kwietnia i maja pojawiła się kwestia właśnie emocjonalna, skupienia się na emocjach, radości, szczęścia, ekscytacji związanej z tym, że coś się pojawiło, że coś się nowego zadziało u Was i było to naprawdę wyjątkowo pozytywne, przyjemne. Natomiast szczególnie w drugiej połowie miesiąca będziecie już się koncentrować na tym aspekcie bardziej materialnym, bardziej związanym na przykład z rozwojem zawodowym. Jeżeli była to kwestia właśnie waszego rozwoju zawodowego, to znaczy pojawiła się na przełomie kwietnia i maja jakaś propozycja pracy, współpracy, to tutaj w drugiej połowie miesiąca zacznie się dziać dużo więcej w tej kwestii. Będziecie mieli bardzo konkretną informację na przykład dotyczącą rozmowy o pracę. Tutaj może być już wyznaczona jakaś data, tutaj może być przygotowywanie się do jakiegoś projektu, do przekonania kogoś do zdecydowania się na kupno na przykład waszego produktu. Jest tutaj już bardzo konkretna akcja która również jest na poziomie początkowym, ale tutaj już zaczynacie na tym pracować, zaczynacie się na tym skupiać bardzo konkretnie, zaczynacie pracować i ustalać pewne konkrety, które do tej pory były wyłącznie właśnie taką ideą, były tylko emocją, były czymś, co pojawiło się na waszej drodze, było pozytywne. W drugiej połowie miesiąca zaczynacie już powoli tą realizację. Karta siły tylko wspiera Was w tych decyzjach, tylko wspiera Was w tym, żeby pokonać wszelkie wątpliwości, wszelkie przeciwności, które mogą do Was napływać. Możecie mieć wątpliwości w to, czy sobie z tym poradzicie, że to jest taka nowość, bardzo dużo się zmieni w Waszym życiu. Karta siły mówi o tym, że dacie sobie z tym radę. Rada jest jeszcze lepsza. Karta gwiazdy mówi o tym, że nie jesteście sami, że opiekuje się Wami wszechświat, że opiekują się Wami energie, które są bardzo pozytywne, które Was prowadzą przez to wszystko, które pokazują Wam, że jesteście w stanie osiągnąć dokładnie to, co sobie wymarzyliście. Jest to droga do spełnienia Waszych marzeń, jest to droga do spełnienia Waszych ambicji. Pojawiają się wyjątkowo pozytywne osoby na Waszej drodze, które będą Wam o tym przypominać, że możecie osiągnąć to, czego pragniecie. To jest naprawdę bardzo piękne, bardzo znaczące rozdanie. Rozdanie, które mówi o tym, że rozpoczynacie coś nowego, angażujecie się w coś, co jest spełnieniem Waszych marzeń. Bez względu na to, co się dzieje, macie w sobie wystarczająco dużo determinacji. Karta Gwiazdy tylko podkreśla to, że wszystko to, co się dzieje na Waszej drodze, co się działo do tej pory, miało swój sens. Było Wam potrzebne do rozwoju, było Wam potrzebne do tego, żeby zrozumieć więcej, żeby zmotywować się i żeby pójść w kierunku, które jest dla Was właściwy. To jest karta przeznaczenia, to jest karta właściwej drogi, właściwej ścieżki. Na pozycji rady tylko Was prosi o to, żebyście nie zapominali o swoich wyborach, nie zapominali o tych znakach, które pojawiają się wokół Was, nie zapominali o tym, czego doświadczyliście do tej pory i jak wspaniałe rzeczy do Was przychodzą w maju. Uwierzcie w to, że jesteście na bardzo właściwej ścieżce, właściwej drodze, dzięki której możecie spełnić swoje marzenia, swoje pragnienia i to, co sobie postanowiliście. Pod koniec miesiąca nadchodzi odpoczynek. Czwórka pucharów mówi o tym, że możecie poczuć się trochę e, zmęczeni emocjonalnie tymi wszystkimi zmianami, tymi wszystkimi wydarzeniami, które są wyjątkowo intensywne dla Was w maju. Tutaj jest, e, tutaj pojawia się energia mówiąca o tym, że możecie nie chcieć kolejnych e, wydarzeń, możecie nie chcieć kolejnych nowości, możecie poczuć, że chcecie trochę odpocząć od tego wszystkiego. Nawet jeżeli kolejne wiadomości będą do Was wpływać, nawet jeżeli nowe projekty będą się pojawiać na Waszej drodze, to możecie mieć poczucie, że potrzebujecie trochę odpoczynku, potrzebujecie troszeczkę zdystansowania od tych wszystkich spraw, nowości, tej intensywności, która Wam towarzyszyła przez cały ten okres czasu. Tak więc taka potrzeba przestoju jest też ważna. Tutaj karty Was ostrzegają, przestrzegają, że właśnie pod koniec miesiąca może pojawić się bardzo ciekawa propozycja, bardzo ciekawa szansa na rozwój. Jeżeli mm, przegapicie ją, będzie to dla Was dosyć spora strata, tak więc bądźcie otwarci mimo wszystko, rozglądajcie się wokół i nie lekceważcie, nie odpychajcie czegoś, co jest dla Was ogromną szansą. Zastanówcie się nad tym przynajmniej, co odpychacie, z czego rezygnujecie i co kładziecie na bok. Podsumowując, jest to bardzo ważny miesiąc dla Was. Jest to miesiąc ogromnej zmiany, ogromnej transformacji. Macie aż dwie karty asów. As kielichów, który pojawia się na przełomie miesięcy kwietnia i maja, oraz as denarów, który pojawia się w drugiej połowie miesiąca. Przechodzicie ze świata idei właśnie w świat praktycznego podejścia do tego nowego pomysłu, do tej nowości, która pojawia się w Waszym życiu. Macie w sobie mnóstwo determinacji, siły, chęci do tego, żeby się realizować. Nie zapominajcie o tym, że jesteście na właściwej drodze, że jesteście na właściwej ścieżce, macie wokół siebie właściwe osoby. Podążacie ścieżką, która jest dla Was najlepsza. Rozglądajcie się na boki, dlatego że będziecie widzieć różne znaki, które będą Wam pomagały, które będą Was utwierdzały w tym, że jesteście na właściwej drodze. Pod koniec miesiąca możecie mieć moment, w którym będziecie chcieli odpocząć, odsunąć się od świata i od tych wszystkich rewolucji, które będą działy się w maju. Karty Was tutaj przestrzegają, żebyście byli uważni, bo bardzo ciekawa propozycja może pojawić się pod koniec miesiąca i zastanówcie się, czy naprawdę warto ją odrzucić. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.